Cześć, tu Marcin z kanału CCZ, czyli Czas coś zrobić. Dzisiaj kolejna współpraca, kolejna latarka. Jak wiecie, jestem fanem takich gadżetów jak latarki, banki energii i lasery. Więc jak mogę skorzystać, to korzystam z takich współpracy. Jest to model ST1, producentem jest ta marka. Podobno ta latareczka potrafi nam świecić z mocą 1600 lumenów. Wodoodporna, więc co pozostaje? Zapraszam na krótką prezentację i zostańcie do końca, zostańcie łapkę, subskrypcję i zapraszam Was na film z lektorem oczywiście. Będą się czasem pojawiać filmy bez lektora, ale na razie mam jakby taką serię. No zobaczycie. To lecimy.
Czas rozpakować i zobaczyć, co jest w środku. W zestawie mamy latarkę Sofirn ST1, kabel USB-C, instrukcję minimum gadżetów, maksimum konkretów. ST1 to latarka o wymiarach 120 na 28 na 16 mm i wadze 102 gramy, więc świetnie mieści się w kieszeni. Obudowa jest aluminiowa, odporna na upadki, a do tego zgodna z normą IP7, czyli spokojnie przetrwa deszcz, błoto, zachlapanie. Zasięg światła? Do 1 metra zanurzenia, a intensywność aż 12 800 kandeli. Latarka ma 5 głównych trybów świecenia. Moonlight 1 lumen i aż 450 godzin działania. Idealny na noc do namiotu. Low 10 lumenów na 100 godzin. Medium 350 lumenów przez 3,5 godziny. High 800 spadające do 600 lumenów przez 10 minut, a następnie kolejne 100 minut na niższej mocy. No i turbo 1600 lumenów, po 2 minutach spada do 600 i trzyma tak ponad 100 minut. Brzmi imponująco jak na tak kompaktową latarkę. Sofirn ST1 ładowany jest przez USB-C z wejściem 5 V, czyli maksymalnie 1,5 ampera. Pełne ładowanie trwa około 1,5 godziny. Szybko, wygodnie i bez kombinowania.
W warsztacie taka latarka to złoto. Tryb niski, do bliskiej pracy, zero oślepiania. Tryb średni, w zasadzie wszystko widać. High i turbo robią jasno jak reflektor. Światło jest neutralne, dobrze oddaje kolory, więc śrubki, przewody czy detale widać idealnie. W terenie ST1 również robi robotę. Zasięg jest naprawdę dobry, a wiązka ma sensowny balans między szerokością a skupieniem. Turbo spokojnie oświetla kilkadziesiąt metrów, a tryby średnie sprawdzają się na spacerze, biwaku lub nocnej robocie. IPX7 oznacza, że latarka przeżyje deszcz, zalanie, a nawet krótkie zanurzenie w wodzie. Sprzęt wygląda solidnie, nic nie skrzypi, a przełącznik jest dobrze uszczelniony. Dzięki wadze około 100 gramów można ją nosić codziennie, bez odczuwania ciężaru. ST1 ma wygodny przycisk 100 gramów, który łatwo wyczuć w ciemności. Podsumowując, Sofirn ST1 to świetna latarka, mocna, lekka, szybka w ładowaniu, z rewelacyjnymi czasami działania w trybach niskich. Turbo robi wrażenie, a Moonlight i Low to idealne tryby awaryjne. Za te pieniądze naprawdę trudno znaleźć coś lepszego.
Dzięki za oglądanie. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę, komentarz i subskrypcję. A teraz to co? Czas coś zrobić.